Nadeszła pora, widzowie, żeby przetestować Diankę w starej mecie, a zarazem nowej mecie, ponieważ ktoś napisał mi w komentarzu, czy zagram Dianką pod jakieś niestandardowe zestawienie, bo tylko czeka i łapie siusiaka w rękę i oczekuje na nowy odcinek do tej postaci. Dlatego wychodzę wam naprzeciw i zagram dzisiaj klasyczne zestawienie koreańskiej Diany, ale zarazem zagram ją pod nową jakby runkę, jaką jest First Strike, bo czasami widziałem na O P G G i innych takich programach, że o dziwo taka runa kluczowa też jest polecana do tej postaci i ma to w sumie ręce i nogi taki drobny potencjał, ponieważ sama z siebie za pomocą First Strike'a no łatwo może inicjować walkę i od razu kiedy inicjuje walkę zdobywa darmowe złoto. W sumie pozostałe runki pod inspirację są niemalże identyczne, bo i tak obuwie rzecz jasna z Cosmic Insight'em grałbym na drugich runkach, natomiast tutaj sobie pozwoliłem zagrać Trace Huntera, czyli dostajemy dodatkowe złoto oraz Zombie Warda, ponieważ kiedy przeciwnicy będą często wardować, a na low elo o dziwo wszyscy tylko i wyłącznie kupują zwykłe darmowe wardy niż jeżeli jakieś te orakle czy jakieś tam darmowe skauciki, no to będę mógł czyścić wizję i jeszcze zwiększać swój potencjał odnośnie adaptacyjnych punktów, czyli stricte obrażeń. Więc tak to wygląda na papierze, jak będzie wyglądało tak jakby w praktyce, pożyjemy, zobaczymy. Nigdy przenigdy nie testowałem takiej Dianki pod zupełnie inne zestawienia typu Dark Harvest czy jakieś tam na przykład First Strike'i, bo widziałem też również Diankę nawet i z Phase Rushem, ale też jej nie stosowałem, bo zawsze całe życie był Conqueror popularny i tego Conquerora też całe życie grałem, testowałem i nawet jej polecałem. Ten First Strike to wcale nie jest przypadek? No nie, to nie jest przypadek. Akurat widziałem, że na O P G G takie runki często występowały i nie ma co tutaj narzekać. First Strike nie jest akurat priorytetowym wyborem, ale chcieliście coś nowego, chcieliście coś bardziej kreatywnego, to myślę, że też takie coś stworzę dla was specjalnie na kanał, bo też takie rzeczy lubicie oglądać. Poza tym jest to coś niestandardowego, co może zaskoczyć. Dobra, patrząc na to, że Giepek jest tak piekielnie daleko, to można byłoby go spróbować zabić. W sumie ja wiem, że tutaj jest dużo minionków, ale jak czyścimy jego beczułki, to nie oszukujmy się, Giepek nie jest w stanie kompletnie nic zrobić. A jeżeli nie jest w stanie nic zrobić, no to co? Go sobie zabiję na spokojnie. Przeresetuję skok. Niestety muszę splashować do tego, do tego G P K, bo nie trafiłem za pomocą mojego kluczowego autoataku. No i co? No zdobędziemy sobie fraga. Raczej dofarmimy sobie tysiąc złota i wycofamy od razu do bazy, ponieważ potrzebuję piekielnie Bami, bo Bami to jest idealny element dla mnie, bo będę bardziej wytrzymały i od razu będę mieć lepszy clear, między innymi... O, chociaż czekajcie.
To się wycofam od razu do bazy po wspomniane bami, kupię sobie pinka i lecimy dalej, i lecimy dalej. Twoje przekleństwa strasznie spokojnie brzmią trochę niepokojąco. No tak się składa, że jestem strasznie początku... Ja jestem osobą ogólnie nieprzeklinającą, więc jeżeli u mnie występują jakiekolwiek przekleństwa, to przepraszam, ale staram się ich unikać, a jeżeli wymsknie mi się, to naprawdę to widać, że to jest przypadek. Michael jest spokojną osobą i opanowaną? No oczywiście, że tak. Pamiętajcie widzowie, mnie z równowagi niestety wywalić to trudno, bo ja jestem, mówię, osobą nadzwyczajnie spokojną, która nie szuka żadnych problemów i tym podobnych spraw. A widzę, że ten realizuje Drake'a, to ja mu poczyszczę całą, całą dżunglę. Akurat w patchu dwanaście czternaście realizacja Drake'ów na czwartym, piątym poziomie jest serio YOLO, więc taki Kazik, kiedy już umiera na takim Drake'u, to prawdopodobnie przegrywa sobie rozgrywkę do samego końca, bo sami widzicie, my dofarmiamy szósty poziom, kiedy gościu ledwo co posiada czwarty. Takie decyzje są naprawdę dla niego piekielnie trudne i wiem, że gościu sobie sam przegrał grę. Lecz nawet najbardziej spokojna osoba czasami może sobie pozwolić na przekleństwo. Oczywiście, że tak. Ja nawet to wspominałem wam wielokrotnie, że jeżeli zdarzy się komuś taka jedna losowa, no słowo na K, no to się nic złego nie stanie. Wiadomo oczywiście też, w jakim towarzystwie przebywacie i gdzie to mówicie, ale jeżeli mówimy o takim kontencie lolowym, no to chyba takie słowo na K to jest codziennością, no i nie ma co się dziwić, że czasami się przeklnie. Dobra, witam panie G P ku. Nie wiem, czy R-kę warto używać, ale wiecie co, lepiej to użyć niż potem tego żałować. Czy Dianka to trudna postać? Oczywiście, że nie. Dianka to jest piekielnie prosta postać, polegająca głównie na tym, że jest teraz wytrzymała, zadaje obrażenia procentowe ze względu na demonika oraz po części na Shadow Flame'a, który jeszcze wszystko penetruje dodatkowym efektem. Sunfire powoduje efekt pożogi, dzięki czemu twoja postać zadaje obrażenia obszarowe. Jeżeli posiadasz w normalnych runkach triumf, to co chwila resetujesz swoje zdrowie i taką Diankę naprawdę ciężko powstrzymać, bo z aktualnym stanem posiadamy prawie że osiemdziesiąt armora, no i siedemdziesiąt resista. Więc jeżeli wszystko zupgrade'ujemy i będziemy posiadali dodatkowe elementy, to taką Diankę naprawdę, naprawdę ciężko ubić. A to widzowie jest dopiero początek gry, no i widzicie, mimo to, iż ta Dianka dostała co prawda nerfy, na między innymi efekt pożogi, i tak jest w stanie dużo obrażeń zadawać. Czemu grasz na zablokowanej kamerze? Nie gram na zablokowanej kamerze. Tak się składa, że ta kamera jest stricte elementem, który się non-stop porusza. Co prawda czasami jest zablokowana, ale to tylko w kontekście, żeby skapnąć się, gdzie jestem. Bo ja mam tak ogólnie, widzowie, że klikam zawsze lewym przyciskiem myszy na minimapę i czasem jest lokowana kamera nad moją postacią, żeby dosłownie wiedzieć, gdzie się znajduje i tyle.
Teraz Dianka jest to top jeden win ratio jungler. Ja mam wrażenie, że teraz to jest pojęcie kilkumiesięczne nawet. Bo serio, Dianka to już od długiego, długiego czasu występuje jako top jeden jungler. No powiem tak, ja nie pamiętam, kiedy Dianka była top dwa. Co ty, Panteon, co ty, Panteon, zrobiłeś? E? No nie wiem, co mam nawet powiedzieć. Prawda? Mm. No jeszcze mnie chwycił chłop. Kurde, ale lipa. Dobra, sprzedamy sobie teraz tego Dark Seala, żeby złożyć za wszelką cenę Sunfire'ka. No w dziesiątej minucie posiadając Sunfire'a to powiem wam tak, jesteśmy już nie do powstrzymania. Spróbujmy sobie G P K na spokojnie zabić. Raczej tutaj bezproblemowo odpalimy sobie na początku na niego smite'a. Używamy kluczowe spele w jego kierunku. Dobiegniemy sobie jeszcze do niego. No raczej efekt pożogi już go i tak powinien sam z siebie zabić. Ale w razie czego jeszcze go tutaj pohitujemy, żeby na pewno mieć pewność, że go zabijemy. Czemu cały czas teraz grasz Dianką? Bo jest O P? No powiem wam tak, jeżeli chcecie wbijać dywizję, grajcie tylko i wyłącznie tą postacią, która jest w mecie. Więc jeżeli teraz Dianka jest w mecie, to polecam grać całe życie Dianką. Ja wiem, że to teoretycznie jest nudne na transmisjach, ale bardzo przychylne dla waszych aktualnych rank, w których się znajdujecie. Więc powtarzam, szukajcie mety i starajcie się ją realizować i grać non-stop jak tylko się da. To jest właśnie dla was priorytetowe, ponieważ non-stop gracie czymś najlepszym i macie największe szanse na to, że faktycznie wygracie grając w grę. Dlatego tyle w temacie, no. Ciekaw jestem, czy oni będą mnie szukać. Dobra. Jestem w stanie temu... Oj, oj, oj. A nie, to jest Panteon, dobra. Dobra, przeczekamy tutaj inicjację i jeszcze uratujemy Chogata, także super. Mam wrażenie, że tego Yasuo to raczej nie zabijemy, chyba że z pomocą Panteonika. Dobra, kozak. Jeżeli chcecie wbijać wyższą rangę, pikujecie Sylasa na midzie i samo idzie. No w tym pod pewnym względem się zgodzę, ale zarazem też nie do końca. Innemu graczowi może się spodobać inna postać i nią może wbijać dywizję. Na przykład komuś w dżungli może się spodobać Warwick i całe życie będzie grać Warwickiem. Innym zaś akcentem może być tutaj top laner, któremu spodoba się Renekton i całe życie będzie wbijać dywizję Renektonem. No wiecie, tutaj nie ma czegoś takiego, że musicie grać konkretną postacią. Ja wam po prostu polecam grać metą, bo meta jest i jej nie ma, potem wchodzi kolejna i kolejna i kolejna. Tym sposobem łatwiutko możecie wbijać dywizję, bo aktualnie gracie czymś najsilniejszym. No i macie łatwiejsze pole do popisu. Ja wiem, że coś najlepszego nie oznacza, że tym generalnie będziecie wygrywać każdy swój meczyk. Tylko mówię, że macie lekko zwiększone szanse, ponieważ postacie na bieżąco mają za zbyt chore przeliczniki i z tego powodu dominują.
O kurde, że tu cztery osoby są? Ale że tak? Chciałem powiedzieć, że ja nie byłem w stanie dosłownie tego prze-, przewidzieć. O lol, przeżyłem. Jezu, ale ten first strike ładnie działa w stosunku do zdobywania złota. Ja tu byłem pod wrażeniem, że ja w ogóle cztery osoby podrzuciłem. Ja tu myślałem, że jakaś kampa co prawda była robiona, ale nie na aż cztery osoby, no kurde. Co sądzisz o reworku Udyra? Bez szału spodziewałem się lepszej postaci. Nie narzekam na jego rework, bo w końcu nadszedł, także cieszę się, że ta postać została update'a. Ale czy będzie wyglądała tak nadzwyczajnie, że każdy nim będzie grać? Raczej jestem pod znakiem zapytania. W sensie niby może będzie stosowany, ale moim zdaniem większe zastosowanie będzie mieć jednak na roli top lanera, bo no tam chyba będzie wyglądać o niebo lepiej. Tak mi się wydaje. Kurde, przeżył. O, zabiłem go. Dobra, kupimy sobie teraz obuwie, żeby nie tracić czasu. Myślę, że pancerniaki w tą gierkę będą zdecydowanie lepsze, bo no co, jest Kha'Zix, jest Giepek, jest Yasuo, jest jeszcze Nilach. To nie ma tutaj w ogóle dyskusji o tym, że najlepiej złożyć pancerniaki. No i po raz kolejny w ogóle udało się aktywować R K w cztery osoby, nie? To jest niesamowite. Polecasz jakiegoś prostego dżunglera? Oczywiście, że tak, Nunersa. Nunu jest to najprostszy pick, który po prostu dominuje każdy aspekt gry pod względem leczenia, pod względem tankowatości, wytrzymałości i denerwowania. I powiem szczerze, dobry Nunu może osiągnąć nawet rank jeden serwera, więc polecam stosować tę postać, bo naprawdę warto. Pewnie ktoś spyta dlaczego, no bo prosta piłka. Nunu posiada Q, które generalnie go tylko i wyłącznie leczy. W jest samo z siebie dobre pod mobilność. I jeżeli składacie go na różne dwa sposoby, i pod A P, i pod tanka, jesteście w stanie dużo zdziałać. Więc polecam go grać i tak, i tak. Na low elo bardziej pod tanka, na high elo bardziej pod full A P, no bo tam głównie liczy się skill i trafianie umiejętnościami, niż bezpośrednio tankowanie. Poza tym na wysokim progu rankingowym ludzie chyba wiedzą, jak w małym stopniu kontrować postacie tankujące, na przykład Kraken Slayerem czy True Damage'em. Jestem mainem Sylasa i żeby skumać, jak działa, to trzeba co najmniej miesiąc. No to właśnie mówiłem o tym, że Sylas jest dobrą postacią do mainowania, ale zarazem też nie do końca. No bo jego mechanika jest naprawdę oryginalna i zanim się ją opanuje do perfekcji, no to niestety trochę czasu potrzeba. Dlatego wiem, że początkującym postaciom czy początkującym graczom nie polecałbym tego pika, natomiast takim średnio zaawansowanym już tak, no bo oni w małym kontekście wiedzą, jak się poruszać. A czy jakiegoś asasina byś polecił? No to właśnie Diankę. Dianka sama z siebie też nie jest trudna, a sam widzisz, że składasz dwa itemy i sieje spustoszenie. Dlatego polecam też stosować tą postać, bo warto.
Mechanika nie jest trudna, wystarczy tylko i wyłącznie klikać autoataki połączone z naszymi umiejętnościami i tym sposobem oracie dosłownie każdego użytkownika. Plus jeszcze jesteście na tyle wytrzymali, że posiadacie Sunfire'a, ten wspaniały efekt pożogi, który podpala każdego. Jeżeli za chwilkę złożymy demonika, to jeszcze będziemy zadawać obrażenia procentowe, przez to taka Leonka, mimo to, iż jest tankiem, i tak będzie bardzo szybko spływać. No widzicie, ta postać i tak dostała nerfy, a i tak jest praktykowana przez dosłownie każdego na dowolnie jakim rankingu. No i to jest chyba idealny dowód na to, że mimo iż taki Kha'Zix też jest nafidowany, no to jest... no co jest nam w stanie zrobić? Dosłownie troszkę zakurzyć naszą zbroję. My się akurat takiego kurzu często wytrzepujemy i nawet no nie zdajemy sobie sprawy, że ten Kha'Zix jest o dziwo nafidowany. Ja osobom początkującym odradzałbym Sylasa głównie przez kwestię Erki. No tak, no bo jeżeli stylujesz Erkę, to musisz wiedzieć, jak ją używać. Tak samo Viego. Niby ludzie lubią Viegosa, polecałem go dla początkujących graczy, bo zadaje obrażenia procentowe i tym podobne, ale z drugiej strony jest to postać, która też potrzebuje rozumieć mechanikę konkretnych bohaterów, bo jeżeli tego nie rozumie, to jest trochę słabo. Dlatego Viego też odradzam początkującym graczom, ponieważ jest to postać dosyć skomplikowana i no czy po-, początkujący gracz potrzebuje skomplikowanej postaci? No chyba nie do końca. Czy myślisz, że wygrałbyś na Jankosa? Nie wiem w jakim kontekście, ale chyba raczej nie, ponieważ Jankos utrzymuje się naprawdę dużym progu rankingowym, a ja stwierdziłem, że ze względu na mojego YouTube'a i content będę częściej grać na niskim progu rankingowym, żeby pokazywać wam, co jest takiego niestandardowego, ale zarazem ma prawo działać na solo kolejce. I to głównie nagrywam na silverkach, H K Goldach. Zresztą to kilkukrotnie powtarzałem i będę zarazem powtarzać, że no, ja mam się nijak w stosunku do challengerów i tym podobnych spraw, bo stwierdziłem, że mój content jest o wiele lepszy na low elo. Na high elo też mogę takie rzeczy grać, ale po co tak naprawdę osłabiać drużynę już od samego początku? Na low elo to nie działa, bo ludzie nie potrafią tego wykorzystywać, że taki Kha'Zix posiada taką turbo przewagę. Jezus, jak my żeśmy go wyfarmili. sto pięćdziesiąt złota samego First Strike'a plus jeszcze kolejne trzysta chyba pięćdziesiąt złota za zdobycie fraga. Brzmi obiecująco i jeszcze szybciej powoduje, że jestem nafidowany. Jeżeli chodzi o kolejne przedmioty, jakie będę tutaj składać w ten gameplay, to sami możecie dostrzec, że złożymy sobie Zonię oraz Shadow Flame'a. Nie bez powodu, ponieważ te dwa itemy są wyśmienite, ponieważ Dianka uwielbia fighty drużynowe, zaczynać jako pierwsza i zarazem kiedy wbijasz w teamfight drużynowy, to cała drużyna myśli, ej, bo w sumie jeżeli ona sama wbiła w piątkę, to trzeba ją szybko zabić. To w tym momencie, kiedy Diana aktywuje R-kę i natychmiast Zonię, no to staje się nietykalna. I przeciwnicy są w kropce, czy na przykład fokusować Dianę, czy od niej odskakiwać.
No dlatego ten efekt Zoni, czy chociażby tego stopwatcha jest naprawdę kluczowy. A na samym końcu składa się Shadow Flame'a, żeby to wszystko penetrować o dodatkowe aspekty, poza tym być jeszcze bardziej wytrzymałą postacią. Mówimy tutaj ogólnie o H P-kach oraz punktach H P, które ten item dostarcza, także to by było na tyle. No nie ma co się tutaj oszukiwać, przeciwnicy totalnie są w kropce i chyba... Oj, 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 ale mnie skontrował ten Yasuo. Niestety drużyna to skończyła już za nas samych, także łącznie ze statystykami jedenaście cztery sześć zakończamy sobie to spotkanie. No i przejdźmy standardowo do podsumowania, bo aż mnie ciekawi, ile damage'a zadałem przeciwnikom. Podsumowując, moi drodzy, ten piękny materiał w niecałe dwadzieścia cztery minuty gry udało się odpowiednio występować przeciwnika z łącznie statystykami wynoszącymi jedenaście cztery do sześciu. Poradnik był standardowo A K materiał nagrywany na silverowo-goldowym elo, jak to u mnie zwykle bywa. A jeżeli chodzi o podsumowanie damage'owe, to udało się zdobyć największy damage w całej rozgrywce i wynosi on dwadzieścia pięć tysięcy siedemset dziewięć, co skutkuje tym, że tego Kha'Zixa zniszczyliśmy totalnie, mimo iż był nafidowany. Także dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Generalnie polecam tego First Strike'a z tym zestawieniem też stosować, jeżeli komuś się nudzi taka meta z typowym Conquerorem. Też to jest drobne urozmaicenie postaci i tak jakby drugoplanowy zestaw przedmiotów czy zestaw runek, który też można praktykować. Także dziękuję serdecznie za oglądanie, polecam subskrybować kanał, by być na bieżąco, polecam zostawić ocenę dla zasięgów i częściej wpadać oczywiście na moje transmisje na żywo, gdzie nagrywam tego typu przysmaczki. Także do zobaczenia następnym razem.